Dzisiaj przywołujemy na pamięć księdza profesora Adama Ludwika Szafrańskiego. Osoby, które znają jego dorobek, to wiedzą, że jest to wielki promotor ludzi świeckich w Kościele. Tak naprawdę chyba się za wcześnie urodził, bo gdyby jeszcze w tych okolicznościach końca pontyfikatu Jana Pawła II, Benedykta XVI, czy teraz Ojca Świętego Franciszka, na pewno byłby osobą, którą chętnie media podstawiałyby mikrofon, dlatego że on był człowiekiem przekonanym co do obecności i szczególnych zadań ludzi świeckich w Kościele. To on podjął zagadnienia związane z teologią laikatu właśnie, z teologią małżeństwa i rodziny, to on mówił o teologii pracy, no to również podejmował zagadnienia teologii liturgii, może już nie wprost dotyczące obecności ludzi świeckich, niemniej jednak jest to bardzo ważna osoba. To on też pierwszą chyba w Polsce w okresie po zmianach transformacji w 1989 roku opublikował kairologię na temat współczesnych wyzwań Kościoła współczesnego. Więc to jest ważna postać, rzeczywiście niedoceniana, może też i ze względu na hermetyczność języka. Pan ksiądz profesor Szafrański był naukowcem, który posługiwał się szczególnie w oparciu o terminologię wypracowaną w krajach języka francuskiego i niemieckiego.